Ми як пустеля, як попелище, Мараната, прийди, Господь. Ми є, як вітер, і нас не чути, Мараната, прийди, Господь. А небеса.
Pozdrawiamy z Rokitna, z Ukrainy, gdzie wspólnie ze wspólnotą misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej z Ukrainy, z różnych stron właściwie Ukrainy celebrowaliśmy 80. rocznicę śmierci naszego sługi Bożego Ludwika Włodarczyka. Jesteśmy w tej pielgrzymce nadziei w komunii, gdzie święci podprowadzają nas do tej właściwej pielgrzymki ku niebu.
Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie.
Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie.
Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości.
Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska.
Dla naszej diecezji każdy człowiek, który jest ogłoszony Kościołem błogosławiony czy święty, jest wielkie znaczenie, dlatego że to są świadkowie wiary. Także sługa Boży Ludwik Włodarczyk, którego proces beatyfikacyjny jest w toku, jest bardzo ważną postacią, szczególnie w tym czasie, w czasie wojny. Zawsze mówiło się o okrucieństwie wojny, tylko że my teraz doświadczamy to, czym jest to okrucieństwo. Często mówi się o odczłowieczeniu ludzi. I to dotyka też wszystkich, nie? Dlatego że wojna stwarza takie warunki, że bardzo często człowiek zapomina o swojej godności jako człowieka. Natomiast ojciec Ludwik był tym, który w takim okrucieństwie wojny swoje człowieczeństwo i swoje chrześcijaństwo zachował i dał świadectwo jemu w takim najwyższym stopniu, oddając swoje życie. Dlatego jest tak bardzo ważny nie tylko dla naszej diecezji, dla całego naszego kraju i szczególnie w tym czasie, w czasie wojny.
Zanosimy przez jego wstawiennictwo modlitwy, prosząc Boga o dar pokoju dla nas. Jestem bardzo wdzięczny, że ojcowie oblaci zechcieli przyjść na to miejsce, bo dla mnie w sensie duchowym, może po ludzku to można różnie myśleć, ale w sensie duchowym to jest bardzo ważne, żeby ta posługa oblatów, którą zaczął ojciec Ludwik Wrodarczyk na terenie naszej diecezji, była kontynuowana.
Popatrzmy na sługę Bożego ojca Ludwika Wrodarczyka jako na naszego brata, osobę bliską nam, nie jakiegoś oddalonego gdzieś tam w historii, który miał pecha, że go zamordowano. Nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy po prostu się z nim zaprzyjaźnili. Mamy tutaj jedno z niewielu świadectw, które zostały po nim. List, który napisał w 1942 roku. Historia tego listu jest bardzo ciekawa. On pisał od samego początku, jak wstąpił do misjonarzy oblatów, do swoich rodziców, potem już tylko do swojej mamy po stracie ojca, zawsze do swojego rodzeństwa, przede wszystkim do sióstr, ale też w szczególny sposób podkreślał, wyróżniał siostrę, która wstąpiła do zakonu sióstr służebniczych, siostrę Pryscyllę. I zawsze w tych listach na pierwszym miejscu wyróżniało się to w każdym, nawet kiedy miał niespełna 14 lat. Podkreślał, że chciałby być kapłanem. Kiedy wstąpił do junioratu, to były początki polskiej prowincji. Wzrastał pod okiem późniejszych kandydatów na ołtarze, błogosławionego Józefa Cebuli, i znał również kleryka Mańkę, który też jest kandydatem na ołtarze. Ale również wśród tych świątobliwych pionierów polskiej prowincji, ojców Kulawych, Nandzika, on o wszystkich pisze w swoich listach z ogromnym szacunkiem. Jego kapłańskie życie liczyło 10 lat. Od święceń w 1933 do 1943 roku, kiedy zostaje przerwane porwaniem w noc z 6 na 7 grudnia i najprawdopodobniej następnego dnia, bo nie ma dokładnego potwierdzenia, czy było to 7 czy 8, zostaje pozbawiony życia. Nie wiemy, co powiedział ojciec Wrodarczyk przed śmiercią. Nie mamy na to świadków.
Ale przyjął tę śmierć, bo przecież mógł uciec. Miał możliwość wycofania się z okopów, wyjazdu wcześniej.
My jako Oblaci Maryi Niepokalanej staramy się realizować nasz charyzmat, służenie, głoszenie Ewangelii ubogim. I to jest kontynuacja naszej pracy, bo nasz wspólnot, ojciec Ludwik Wrodarczyk, był skierowany na te tereny, aby głosić dobrą nowinę w nowo powstałych parafiach i służył nie tylko ludziom głosząc Ewangelię, ale także i lecząc innych ludzi, pomagając nie tylko duchowo, ale także i materialnie. I teraz my jako oblaci pracujący na Ukrainie także staramy się nie tylko nieść dobrą nowinę, nie tylko dodawać ludziom wsparcia moralnego, emocjonalnego, duchowego, ale także i pomagamy materialnie, dokarmiając, kupując leki, czy opłacając nawet leczenie tym ludziom, którzy są ubodzy nie tylko duchowo, ale także materialnie nie mogą pokryć takiego leczenia. I ta posługa tym ludziom, szczególnie teraz, jest bardzo ważna, bardzo potrzebna. Jest możliwa też dzięki wsparciu wielu naszych dobrodziei, którzy wspierają nas i modlitwami, i materialnie. I za tą pomoc, za tą solidarność jesteśmy jako oblaci bardzo wdzięczni.